Siemanko, z tej strony Kozak ze mnie i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I w dzisiejszym filmie y, będziemy sobie grać w Clash Royale. To już drugi odcinek z Clash Royale. Y, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej Clash Royale i subskrypcję, ponieważ y, lecimy po osiemdziesiąt subskrypcji, zostały nam już tylko trzy. Y, no, więc lecimy. Yy, No i wpadajcie też na mojego Instagrama yy, i TikToka. Yy, Nazwy będą w opisie yy, i w komentarzu. A teraz yy, sobie będziemy grać i jeśli chcecie, żebym otworzył tą skrzyneczkę, to, to zostawcie z trzy łapki w górę, to to otworzę. Okej, to lecimy. Yy, jeszcze tutaj Hubert jakiś, yy, jakiś, no, mój widz najlepszy. Pozdrawiam. I no, mam taki deck. Yy, no, yy, Barbarian Barrel, yy, Prince, yy, Baby Dragon, Skeleton Army, Arrowsy, yy, Minera, Barbariansy i Muszkieterkę. Yy, moim zdaniem to jest dobry deck. Yy, no, yy, więc tak, jeszcze to sobie tu klikniemy i lecimy. A, y, na Instagramie już mamy chyba ponad sześćdziesiąt obserwujących, więc zaobserwujcie. Yy, No i sobie lecimy. Hmm. Mm, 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 dobra, trzeba raszować. Pyk, pyk, pyk i lecimy. Dobra, on, on ma przerąbane. Nie no, jeszcze ladży, na serio. Na serio, on mi rozwalił. Ojej, oj, dobra, mam przerąbane. Yy... Dobra, i barbarianki sobie zrzucimy. No i let's go. Dobra. On sobie dał Knighta i... I... No i te, te łuczniczki. Okej, to ja mogę sobie dać... Jeny, jak ladży, ale jaj, ajajaj. Dobra. Yy, Okej, już jest chyba lepiej. Dobra, mogę sobie dać tutaj to. Okej, on mnie będzie tu obijał. Nie no, ladży jak nie wiem. Yy, dobra, Princik leci od razu.
Okej. Let's go. Okej, on, on chyba zabije. Zabij. Please. Nie! Dobra, Arrowsy powinny zbić. Nie zbiją. Zbiły, dobra, let's go. Let's go, let's go. Dobra. O nie, on mi zbił wieżę. Kurczaki. Mm, to mogę dać, albo nie, wolę pod obronę grać. Bo nie chcę stracić kolejnej wieży. A jak on mi da, kurde, nagle, nie wiem, mi wystawi coś, to ja już będę miał przerąbane. No właśnie, jakiegoś takiego. Ja nie wiem, po co Gianta brać? Ja nie wiem, to jest jakieś tam dziwne. Kto bierze jeszcze Gianta? Dobra, yy, mogę sobie dać tutaj. Okej. Arrowsy. Okej. Yy, Okej, dobra. Zabity. O, Prince. Leci Prince. Princik. Czemu Prince nie... Dobra, leci. I lecą Barbariany. One powinny już tu zrobić manianę totalną. No, dobra, zrobią manianę. Wygram. Powinienem wygrać. Dobra, chyba win. Chyba win. Albo? O nie, zladżyło. Ojeny, ja nie... Kurde, jak ladży. Ale mi ladży, no nie wiem. A, a ladży jak nie wiem. Ty, no, no jak ja przegram, to będzie jakaś porażka totalna. Czekajcie, na chwilę się wyciszę. Okej, wygraliśmy. Więc jest dobrze. Z jakimś Rafael. Mamy sobie cześcika. Yy, srebrnego. Yy. No i chyba sobie zagram jeszcze jedną bitewkę. Okej. Yy, tysiąc trzydzieści. Yy. Dobra, nie mam jak już tego, tu nie ma nic. Yy, Okej. O, już nie gram. A szkoda, mogłem z nim zrobić gierę. Eee, no, więc tak. Yy, lajkujcie, subskrybujcie. Yy, wbijajcie na mój kanał. Yy, I ja już chyba będę kończyć, bo jednak ladży mi dość mocno i no, wbijajcie na mojego TikToka yy, i Instagrama. Zostawcie łapę w górę i subskrypcję. A to by było na tyle. Trzymajcie się i elo.